C W nie tylko w buku wykonujemy, bo skończyliśmy buka. Teraz przeszliśmy na sosnę. Jak ostatnim razem tu kosiłem uprawę sosnową, to była przepiękna sosna. A tak po, nie wiem, trzy lata jak nas tu nie było, trzy albo cztery, normalnie ta sosna wygląda co najmniej katastrofalnie. Nie? Z połowę tej sosny to jest karłowate, powypadało, masakra, nie? No ale niestety grunt jest bardzo dobry i brzoza po prostu tutaj rośnie jak na drożdżach. Trzymajcie się, cześć.